Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po siedemset dwadzieścia dwa zmieniony załącznik numer jeden do Międzynarodowej Konwencji o zwalczaniu dopingu w sporcie, sporządzonej w Paryżu dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku. Obowiązujący od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przykład Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik cztery myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik pięć myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik sześć myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik siedem myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik osiem myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik dziewięć myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik dziesięć myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik jedenaście myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik dwanaście myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik trzynaście myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik czternaście myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik piętnaście myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik szesnaście myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik siedemnaście myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik osiemnaście myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik dziewiętnaście myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia jeden myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia dwa myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa Dziennik Ustaw myślnik dwadzieścia trzy myślnik P O S. siedemset dwadzieścia dwa.